W chacie Numinosum, Ola, Marcin. Mieliśmy podstawy West Coast Swinga, czyli mamy walk, walk, triple step, triple step. Partner zawsze od prawej nogi, partner, przepraszam, partner od lewej, lewa wolna, partnerka prawa wolna, mamy walk, walk, triple, triple, walk, walk, triple step, triple step. To jest nasz rytm podstawowy. W connection, nasze podstawowe connection jest od siebie, czyli oboje jesteśmy tak, jakbyśmy chcieli być, iść od siebie cały czas. I mamy figury, mamy kilka figur podstawowych. Jedna to jest left side pass, czyli przejście partnerki z tamtej strony. Partner musi napędzić parę i się przesunąć, czyli mamy raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Partnerka idzie po slocie, nie schodząc po, po kołach, idzie cały czas przed siebie, z drugiej strony raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Mamy sugar push z kompresją w środku. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Podaję wcześniej rękę. Tu mamy kompresję, partnerka próbuje iść do przodu. Ja ją wyhamowuję i przekierowuję z powrotem w tamtą stronę. Partnerka szuka zawsze, szuka connection, czy tego, czy tamtego, w jedną albo w drugą stronę. Sugar tuck. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Ręka partnera do góry. Partnerka idzie za ręką. Pięć i sześć. Underarm, czyli przejście. Patrzę na zegarek na dwa. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Te figury z drugiej strony. Sugar push. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Sugar tuck. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i underarm. Walk, walk, triple step, triple step. Weszliśmy do close position z underarm. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Szukam wcześniej kontaktu z plecami partnerki, czyli, czyli wcześniej przygotowuję. Raz, dwa. Partnerka jak czuje kontakt, jak czuje, że coś się tam, coś na plecach, wyciąga le, lewe skrzydełko, nie bardzo dużym ruchem, tak żeby wyjść, wyciągnąć rękę do, do, do close position. Z tego zatańczyliśmy na przykład sugar push closed. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Opcja dla partnerki z wariacją, pamiętasz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Lider musi dać podpórkę, czyli jeżeli partnerka czuje, że idzie, to pewnie będzie jej trudniej. Ale zaimprowizuje zawsze, tak? Czyli mamy to, mamy wyjście do open. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. Mamy underarm ze zmianą ręki do przejść position. Mamy sugar push w takiej wersji. Trzy i cztery, pięć i sześć. Z drugiej strony to walk, walk, triple step, triple step. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć i sześć. I dziękujemy serdecznie. Bardzo dobrze wam poszło.
I was doing uh, flamenco for one year here in Warsaw, but it's very expensive. Like um, maybe two hours a week.
So it's like four hundred a month. Per month. Yeah, I want to go back to
Chociaż uważam też, że monetyzacja.
I didn't learn how to I don't know which one is the best.
Coś tam jeszcze zostało w tej głowie.